W małym miasteczku gdzieś na obrzeżach rzeczywistości istniał tajemniczy portal znany jako Piąty Wymiar. Nikt nie wiedział, skąd się wziął ani jak działał, ale mówiono, że prowadził do miejsc, których ludzki umysł nie jest w stanie pojąć. Pewnego dnia grupa śmiałków postanowiła zbadać to zjawisko. Byli to naukowcy, którzy podjęli się wyzwania odkrycia prawdy ukrytej za tym enigmatycznym portalem. Wyposażeni w specjalne urządzenia pomiarowe i uzbrojeni w determinację, przekroczyli próg piątego wymiaru. Początkowo nic się nie działo. Byli otoczeni mrokiem i ciszą. Jednakże im głębiej penetrowali to nowe wymiarowe przestrzenie, tym bardziej zaczęły ich trawić dziwne wrażenia. Widzieli niejasne kształty i słyszeli szepty, które przenikały ich umysły. Z czasem grupa zaczęła się rozdzielać. Każdy z naukowców trafił do innego zakątka piątego wymiaru. Jeden z nich, drżąc ze strachu, zobaczył przed sobą swoje własne odbicie, ale zdeformowane i zniekształcone. Wiedział, że to był tylko początek koszmaru. Kolejny z badaczy znalazł się w miejscu, gdzie czas wydawał się płynąć do tyłu. Widział zdarzenia, które już miały miejsce, ale tylko jako obserwator. Bezsilny i zagubiony, próbował zrozumieć, co się dzieje. Trzeci naukowiec zaczął słyszeć głosy swoich współtowarzyszy, ale były to ich przyszłe myśli i słowa. Wiedział, co opowiedzą, zanim sami to zrobili. To było zbyt przytłaczające dla jego psychiki. Gdy cała grupa zdawała się być skazana na wieczne błądzenie w tej surrealistycznej przestrzeni, nagle, bez ostrzeżenia, wrócili do rzeczywistości. Stali z powrotem przed portalem piątego wymiaru, ale nic już nie było takie samo. Okazało się, że spędzili tam godziny, chociaż dla nich minęły lata. Ich umysły były zdezorientowane, a ich oczy spojrzały w przepaść niepojęcia. Z czasem zaczęli dostrzegać dziwne zmiany w otaczającym ich świecie. Zdarzenia, które przewidzieli w piątym wymiarze, zaczęły się spełniać. Przeszłość i przyszłość splatały się w jedną niemożliwą całość. Wkrótce zrozumieli, że piąty wymiar nie tylko zdeformował ich postrzeganie czasu i przestrzeni, ale także wpłynął na rzeczywistość, nadając jej nowy wymiar. Odkrycie to przerosło nawet najśmielsze oczekiwania badaczy, a tajemnicza brama stworzyła intrygujący kosmos nieuchronnych zdarzeń. Odtąd miasteczko stało się miejscem, w którym granice między przeszłością a przyszłością zaczęły się zacierać, a rzeczywistość stała się labiryntem niekończących się możliwości. Wszyscy, którzy przekroczyli próg piątego wymiaru, zostali zaklęci w wirze czasu, stając się świadkami i ofiarami jednocześnie. Tajemniczy portal stał się zarówno kluczem do wiedzy, jak i pułapką, z której nie było ucieczki.